Przy piecu stoła, krupnioki grzoła, ajojo, majt, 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 a ona się śmiała. Ajojo, majt, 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 a ona się śmiała.
Witajcie u was!
Witajcie! Przy piecu stoła, kolanka grzoła, ajojo, majt, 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 a ona się śmiała. Ajojo, majt, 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 a ona się śmiała.
Ecik, czemu tak wymachujesz rękami?
Bo chytom bomsy.
Co chytosz?
No bomsy chytom, no.
<laughs> A co to są bomsy?
Nie wiem, bo jeszcze ani jednego nie chycił. <laughs>
Niech kto chce mówi, że nasze żarty są tym warte, ale przecież jak się zastanowisz, człowieku, to z jakich dowcipów się śmiejesz? Jak nie z takich właśnie? Ziguś, dlaczego nie byłeś na pogrzebie Ecika?
No. A co, on będzie na moim?
<laughs> Maryjka, czy ty wiesz, jak można powiedzieć na Jana, który stoi przy klotce z papugą? Na pewno <laughs> nie wiesz, tego by nikt nie wymyślił. Jan stojący przy klatce z papugą będzie się nazywał January. <laughs> I teraz po raz pierwszy godomy o papugach, bo to też cykl w polskim dowcipie. Kto rozpoczynał?
Dobra, żeś mnie wywołał.
Maryjka, to ty zacznij.
W komisariacie dzwoni telefon. Ratunku! Przyjeżdżajcie wartko! Kot się wdarł do magazynu! I to z powodu kota robicie tela wrzasku? Dziwi się ten oficer dyżurny. A w ogóle kto to godo? Papuga.
<laughs> Ziguś Matyżok.
Masztalski miał taką papuga, że ona miała straszny pociąg do gorzoły. I roz jechał na delegacja i ją tak postanowił przećwiczyć. I go do tak, tu na stole stawiam pół litra, jak się tego dotkniesz, to ci wszystkie pióra powyrywam. Godą ci, to nie są żarty, powyrywam ci wszystkie pióra. Po trzech dniach Masztalski wraca, zagląda, te firanki pozrywane, nie? Serwet na podłodze, butelka stoi pusto, a papuga zatacza się na tym stole, wyrywa dziubem te pióra i wrzeszczy, a na pieruna mi te pióra!
Józik. Ecik, nie śmiej się tak głośno. Józik teraz.
Ecik miał papuga i postawił ta klotka z papugą na oknie.
I przechodzi pod tym jego domem milicjant dzielnicowy, nie? A ta papuga woła.
Policjant.
Policjant teraz, no.
Policjant.
Pieronie, zaś błąd.
Tyś się zdeaktualizował.
No. No.
Przechodzi pod tym oknem policjant.
Policjant.
A ta papuga woło: policjant, ty głupku! On się znerwował, poszł dalej. Na drugi dzień przechodzi, ale już patrzy w te okno, a papuga zaś: policjant, ty głupku! On wtargnął do Ecika do domu i padł: panie Ecik, jak ta papuga jeszcze raz coś takiego powie, to ja jej łeb ukręca, a pan dostanie mandat. Na drugi dzień idzie, tasią wymachuje, jak to oni umią, nie? Idzie, idzie, a papuga: policjant! Co? <laughs> Ty wiesz co? <laughs>
<laughs> Teroski Ecik, no.
Masztalski poszedł na torg i tam stał taki handlarz z papugami. Fajne te papugi były, Masztalski chciał się jednak kupić. Podchodzi do tego handlarza i się pyta, wiela kosztuje ta kolorowa papuga tu w tej klotce z tej lewej strony? Ten handlarz pada, ta? Ta kosztuje dwadzieścia tysięcy. Dwadzieścia tysięcy? Po jakimu tak dużo? No, bo ona umie gadać dwoma obcymi językami. Hmm, za drogo mu to było, patrzy tam z boku drugo papuga. Padł, a wiela ta kosztuje? No ta kosztuje trzydzieści tysięcy. Trzydzieści tysięcy? Jeszcze drożej, a czemu? No bo ona go do trzyma obcymi językami jeszcze umie liczyć. No, Masztalski nie miał tyle pieniędzy, ale tam ze zadku w klotce była taką mało niepozorną, obszkubaną papuszka. Masztalski się pytał, a ta wiela by kosztowała? A ten handlarz padł pięćdziesiąt tysięcy. Pięćdziesiąt tysięcy za takiego łoszkuba, czy wyście zgłupieli? No co ona umie? No ja nie wiem, ona nic nie umie, ale te dwie go dają do niej szefie. <laughs>
W sklepie zoologicznym tako pańcia, wiecie, kupuje papugę, nie? I wybiera taki piękny okaz ary, kiera do nóg ma przywiązane dwie wstążeczki. Czerwoną i niebieską. Dwie wstążeczki ta papuga miała do nóg przywiązane, nie? I ta pańcia